Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. E, nie miałam dzisiaj totalnie nagrywać tego vloga, ale jak zobaczyłam, że jest tak piękne słoneczko dzisiaj, jest tak przepiękna pogoda, to od razu dostałam takiej werwy do nagrywania, więc jestem tutaj dla Was. E, my już jesteśmy ogólnie po kościele, mamy dzisiaj niedzielę. E, rosołek mi się już gotuje, także fajnie. E, jeszcze muszę ugotować drugie danie, ale to później. Najpierw chcę sobie nagrać, zanim zacznę gotować obiad, bo chcę wykorzystać tą piękną pogodę. A biorę udział w takim konkursie Sinsay Stars, coś takiego, że trzeba po prostu nagrać jakieś fajne nagranie ze stylizacjami z Sinsay. Więc mm, czemu nie? Spróbuję swoich sił. Może akurat wygram. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym została ambasadorką Sinsay. Zobaczymy, jak to będzie. Dużo osób bierze udział, także są małe szanse, no ale warto spróbować. Także ja tutaj mam paczuszkę z Sinsay i zamówiłam sobie parę rzeczy. Ten sweterek też jest z Sinsay. Zobaczcie, jest rewelacyjny, bardzo mi się podoba. Jest w takich moich kolorkach, więc fajnie. I on jest taki luźny. Ja pod spodem akurat dzisiaj nic nie mam, tylko biustonosz. Jest taki luźny, że możemy sobie go ułożyć jak chcemy, na przykład tak, żeby był większy dekolt. Możemy też sobie dać na przykład na jedno ramię, także naprawdę jest spoko. No i tutaj jeszcze zamówiłam Sinsay takie skarpety w paseczki. Zobaczcie, fajne, cieplutkie, w sam raz na jesień. Tutaj mam kolejne pary skarpetek. Takie już kolorki typowo jesienne, beżowe, szare, jakieś tam białe, więc bardzo fajne. Także dziś planuję sobie ubrać właśnie do tej stylizacji, do tego sweterka właśnie takie długie skarpety. I jeszcze zamówiłam z Sinsay takie butki. Pewnie te buty kojarzycie. Kurczę, nie jestem do końca przekonana do nich. Nie wiem, czy będą mi pasować, no ale sprawdźmy to. I tak paczki już nie zwrócę, bo ona za długo leży i termin zwrotu już minął. Mariusz, jak zobaczy te buty, to po prostu będzie się ze mnie śmiał. Czeka na mnie na polu jak coś, bo mówi: przebierz się szybko, pojedziemy nagrać nagranie i będziemy gotować obiad. Także jak on mnie zobaczy w tych papućkach, to będzie hit. Oczywiście to nie są pantofle, to są buty. Zobaczcie, one się tak prezentują. Nie wiem, czy do końca mi się podobają, czy do końca jest to mój styl, chociaż muszę po prostu je przymierzyć. One są bardzo cieplutkie, bo w środku tutaj mają futerko. Zobaczcie, ja mam rozmiar trzydzieści sześć. Mają taką grubą podeszwę, więc hmm, co tu dużo gadać, po prostu musimy je przymierzyć. E, jeszcze zamówiłam, jak to ja zobaczyłam coś na stronie świątecznego już. Przypominam, że mamy jeszcze październik. E, zamówiłam takie świąteczne poszewki e, już na grudzień, na vlogmasy. E, I tutaj one, te poszewki właśnie świecą. Mamy tutaj wtyczkę w środku, trzeba tu włożyć baterię i ta poszewka będzie świecić. E, wzięłam takie dwie.
I jeszcze zamówiłam takie prezenty. Zobaczcie, świecące prezenty na baterię. I też planuję sobie je gdzieś dać na półeczkę, ale to dopiero w grudniu, także nie rozgadujmy się dużo na ten temat. Dobra, ja się przebieram i lecę nagrywać coś na Instagrama. Tak się, kochani, prezentuje ta stylówka. Kurde, nie wiem, jakoś nie czuję tych butów. Hmm. Zobaczcie, jak one wyglądają. Takie po prostu buciki. Ubrałam do tego skarpety takie długie w paseczki. Ubrałam szare, a z drugiej strony ubrałam yy, biało-czarne i nie wiem które. Chyba się to gryzie. Hmm. Nie mam pojęcia. Czy te buty są spoko? Trochę są ogólnie na mnie za duże, bo mi latają. Wzięłam rozmiar trzydzieści sześć. E, chyba trzydzieści pięć byłoby lepsze, no ale przecież już zwrócić nie dam rady. Dobra, będzie jak będzie. My już podjechaliśmy e, do parku, także będziemy robić foteczki.
Ty będziesz robić foteczki.
Ale ty mi będziesz robił foteczki, ja będę pozować.
No ja tylko będę, ja telefon tylko będę trzymał.
W końcu finalnie wybrałam białe skarpetki z czarnymi paskami. Czy pasują? Miejmy nadzieję. Mariusz mówi, że te buty są okropne.
No, na krupówki byś pasowała w tych butach.
Na krupówki bym pasowała, ale teraz są modne te buty.
Byś była idealna.
Są fajne, tylko są trochę duże na mnie. <laughs> I mi spadają, jak idę z nóg.
No ja bym czegoś takiego nie ubrał.
Tak, tak, tak mi po prostu człapią. Człap. Nie ubrałbyś takich butów?
Nie, ja bym tak nie wyszedł z domu.
Ej, wiesz, że te buty są modne teraz? Tego sezonu? To jest hit tego sezonu, chłopie.
No ja jestem niemodny widocznie, Krystynka.
No, no tak jest właśnie z nim rozmawiać. Dobra, biorę kamerę i idę zrobić może jakieś ujęcia, ale nie wiem, czy nagram wam dużo, bo nie naładowałam sobie aparatu i zaraz mi padnie bateria, ale w razie czego mam jeszcze telefon, także może uda mi się coś telefonem ponagrywać. Mariusz ze mną idzie i się wstydzi moich butów. Mówi, że mam buty do je. Nie będę kończyła. <laughs> Fajne buty.
No.
Ty chcesz od moich butów.
Piękne, piękne są, no. Skarpetka naciągnięta na spodnie.
On się dzisiaj wstydzi ze mną chodzić, naprawdę. Uwaga, uwaga, tak wyglądają kulisy naszych zdjęć. <laughs> Nagrań. Mariusz już szału dostaje, no nie?
Już nie mam siły.
Już nie ma siły, bo żona jest wymagająca.
To źle, to nie, to krzywo.
Nie to ułożenie, nie ten cień, nie to światło.
Nie ten kąt, to nie widzisz tego, to włos nie w tą stronę, idziesz świra dostać.
A buciki się pręd... A buciki się świetnie prezentują. Jak w domu mi się nie podobały, tak teraz mi się podobają bardzo. A tobie nie muszą.
Na krupówki idealne.
We sitting here, oh so silent, and you won't dare to speak your mind.
Jak coś, to ja teraz pozuję, Mariusz robi zdjęcia, ale nie jest to takie proste.
I wanna cry, but keep on smiling.
A jeszcze mi się nagrania.
Ja mam dość.
Jak wyglądam?
Ślicznie.
Trying to be brave when I'm in the dark.
You and me just keep on breathing.
Czekaj, bo nie zrobiłem ani jednego zdjęcia.
Jak nie zrobiłeś ani jednego zdjęcia?
Bo mi się nagrywanie włączyło.
Mnie denerwujesz.
Już jeszcze raz.
Jezu.
Ciach, lecimy.
I co, wyszło coś?
Wszystkie wyszły, wszystkie są piękne i chodź na obiad do domu, bo głodny jestem.
Tak, dla ciebie zawsze wszystko ładnie wyszło i chodź do domu na obiad.
Głodny jestem, chodź.
Nie, poczekaj. Bo ja mam taki pomysł, że chodź bliżej, ja dam tak rękę, a ty mnie wtedy nagrasz. Rozumiesz? Bliżej musisz przyjść, misiek, halo.
Nie rozumiem cię.
Tak, musisz nakierować na mnie. <laughs> Tak, telefon na mnie.
Się.
Na mnie, do góry.
No jest na ciebie.
Ale ja dam tak rękę i odsłonię, no nie?
No, no.
Rozumiesz? No.
Trzy, dwa, jeden, włączam.
Tak wygląda zawsze nasze nagrywanie, że końcem końców się pożremy i Mariusz mówi, że ma nerwy na mnie.
Mam nerwy, odkąd kamerę wziąć do ręki.
Możesz się wytłumaczyć jakoś? Możesz?
Nienawidzę zdjęć.
Mariusz nienawidzi zdjęć, ja kocham zdjęcia. I jak tu się dogadać? Nie mam pojęcia. Jeszcze znalazłam jedno miejsce, takie leżaczki, także idę sobie jeszcze tam zrobić fotki, jakieś nagrania, ale nie wiem, czy coś w ogóle z tego będzie. O, właśnie takie leżaczki sobie znalazłam, fajne. I co, Misiek, jak twoja koncepcja? Halo, Misiek!
Fajnie. Położymy się.
On mnie w ogóle już nie słucha, naprawdę. Wkurzył się na mnie i mnie nie słucha. Ej, to może my tak tu zostaniemy, nie wracamy do dzieci.
To po dzieci musimy jechać właśnie.
No, nie chce mi się trochę obiadu dzisiaj gotować. Wstawaj, fotki mi rób.
O, idealnie.
Halo, Misiek!
Daj te zdjęcia.
Ja chętnie bym już stąd nie wracała, bo jest tak cieplutko, dosłownie jak lato. Aż te buty dzisiaj nie pasują do tego ciepełka. Fajnie się leży na leżaczku. Misiek, a ty pewnie głodny, co?
Chodźmy tak.
Idziemy na obiad?
Idziemy.
To znaczy idziemy gotować obiad. Ty dzisiaj gotujesz czy ja?
Ty.
Ty.
Ja już nie mam siły. W tych zdjęciach ja już nie mam siły.
<laughs> Znowu będziemy... Nie masz siły?
Nie.
Leżaczki bardzo fajne. Wygodnie ubrałam się, także można sobie leżeć.
Ale ty mnie denerwujesz. Jezu.
Ale po co ty wyłączasz i się tym bawisz?
Nagrywa się, mów.
Co?
Nagrywa się, mów.
Ale fajnie. Trochę witaminy D i co się ze mnie śmiejesz?
Bo mam już dość.
<laughs> Masz już dość? Dobra, chodź, idziemy. Może coś będzie z tych zdjęć, jak nie, no to trudno.
We sitting here, oh so silent, and you won't dare to speak your mind.
I wanna cry, but keep on smiling.
O, widzisz, jak mi człapią buty?
Jak klapki.
Tak mi się podnoszą tu w górę, o.
Jak klapki, no.
Są za duże. Jedziemy już do domku, jedziemy gotować obiadek. Po prostu tragedia, my nie możemy robić razem zdjęć, zaraz mi aparat padnie. Bo Mariusz zawsze ma jakieś ale, naprawdę. Co powiesz na ten temat?
Nie, bo tobie nie... Bo tobie nie dogodzi.
Nie, mi nigdy nie dogodzi, nie dogodzi.
Nie dogodzi, to krzywo, to nie to włos, to ucho, to, to noga, to źle, wszystko źle.
Ej, bo ja mam inną wizję zdjęć niż ty. Ty masz inne oczy niż ja, naprawdę.
Zamów sobie fotografa.
Zawsze tak jest, jak robimy zdjęcia, czy coś nagrywamy na Instagrama.
Dla mnie wszystkie zdjęcia są takie same.
Naprawdę, zawsze. Dla niego wszystko jest takie same, dla mnie ujęcie jest inne. Szkoda gadać. Dobra, daj całuska, jedziemy na obiad, bo jestem głodna. Przyjechaliśmy do domku i dobrze, że mamy cały garnek rosołu, bo rano nastawiłam. Jak jechaliśmy do kościoła na jedenastą, to poprosiłam teściową, żeby mi tutaj zerkała na rosół. Od razu ugotowała mi jeszcze makaronik, także zobaczcie, jaką mam dobrą teściową. <laughs> Mamy obiad gotowy. E, tutaj jest rosołek dla Niuni. Proszę, Niuniuś, rosołek, tylko gorący. I jeszcze nałożymy rosołek dla Krystianka. W ogóle ostatnio kupiłam takie fajne miseczki w Pepco. One są takie malutkie, zobaczcie. Rewelacyjne. Chcecie dużo rosołku czy mało?
Dużo.
Dużo? Dobrze, no to dużo nalejemy. Cyk. Makaronik. Z marchewą czy bez marchewy?
Mahami.
Z marchewą? Dobrze. Krystianek lubi marchewę, tak? Podmuchaj. Krystianek teraz dmucha. <laughs> Miałeś dmuchać, a zjadasz? Dobrze, zjedz sobie. Mmm, jaki dobry, pyszny? Smakuje, Krystianku? Czy nie smakuje? A kto to się obraził? Kto to się obraził? A chcesz jeść sam ładnie? Co? Chyba się obraził. Po kim on ma misiek takie fochy?
Oczywiście, że po tobie.
No pewnie po mnie.
Ty tak strzelasz fochem nieraz.
Jasne, oczywiście, na pewno. Masz, misiu, am? Pięknie. Marcheweczkę nabierzemy. Misiek, pijemy kawę?
Tak, zrób dwie.
Co?
Zrób, tak.
W moim jesiennym kubeczku? W tym ci zrobię, dobra?
Może być. Może być. Bo mi się ziewa.
Jesieniara!
Bo mi się ziewa.
Jesieniara! Kubeczki są cudne. Ostatnio co chwilę z nich piję tylko kawkę, herbatkę. Po prostu genialne. E, także robimy kawusie. E, ostatnio Mariusz kupił taką kawę w sklepie e, i powiem wam, że bardzo mi podpasowała. E, jest intensywność pięć na dziesięć e, i ona jest mi się tania ta kawa, no nie?
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych.
Bardzo tanio.
No, także powiem wam, że bardzo tania, a bardzo pyszna, także polecam z Prima.
Oh, oh, sober. When we're sober, we're so afraid of getting bored.
Misiek, proszę. Kawka.
O, kawa.
Zobacz, jak dużo.
O, z pianką, dawaj.
Kaweczka. Spróbuj, czy dobra?
Słodziłaś?
Spróbuj, czy dobra?
Niesłodzona.
Niesłodzona. <laughs>
Cyganie. Myślę, że nie poznam.
Skąd wiedziałeś, że nie słodziłam?
Bo jest pianka nietknięta.
A co ty myślisz, że będziesz leżał tylko, a ja ci będę donosić kawkę, obiadek, wszystko?
No bo my se razem leżymy, tak? Bo my se razem leżymy.
Pewnie, pewnie. Krystian idzie na drzemeczkę?
Idziemy, nyny?
Idziesz spać, Krystiano?
Bo mi się nawet chce spać, Grosia.
Mm, tak. Misiek, brokuł! Brokuł wykipi.
Broku!
<laughs> Gotuję brokuła, bo robię jeszcze drugie danie. Kotleciki, brokułek, e, ziemniaczki. Będzie pyszota. Ej, głodna jestem.
Trzynasta.
Jest która godzina?
Bo rosołu nie jadłaś.
piętnasta. Ja piję kawę i jadłam tylko jedną kromkę rano. Muszę się zaraz brać za obiad. Ziemniaczki się gotują, brokuł się gotuje i strasznie mi się nie chce robić kotletów. Może mi się ty zrobisz, co?
Ja nie umiem.
Co?
Ja nie umiem.
Umiesz.
Ja nie umiem kotleta zrobić. Ja wiem tylko schab.
Termomixa masz? Masz? To proszę gotować.
On nie robi kotletów.
On nie robi kotletów. No dobra, ja zrobię. Chodź tu, pijemy razem kawusię. W jesiennych kubeczkach. Spadniesz, Krystianku, uważaj.
Spadniesz gdzieś.
Ostatnio byłam w galerii e, i kupiłam sobie e, trzy pary spodni, e, bo chodziłam po galerii i z myślą, że muszę sobie kupić jakieś spodnie, bo mam mało po prostu jeansów, a e, już mi się troszkę przytyrały niektóre. E, I akurat była Zuzia na mm, urodzinach, e, na kulkach, tam ze szkoły u koleżanki. No więc ja sobie potem poszłam do sklepu i wstąpiłam do jednego sklepu, mm, już nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywa w galerii. Mm, I mierzyłam spodnie, ale spodobały mi się trzy pary. I tak się zastanawiałam, kurde, które wziąć te spodnie? Aż w końcu pani mówi tak.
Nie, nie wiedziałaś, które wziąć, to kupiłaś wszystkie.
No właśnie, pani mówi tak, a niech pani sobie kupi trzy pary, będą już na cały rok. Pomyślałam, kurde, w sumie ma rację, ma rację.
Pewnie. Dokładnie.
Także kupiłam trzy pary spodni i najlepsze jest to, że kupiłam z rozszerzaną nogawką.
Są nogawki takie poszerzone, nie są rurki, no to nie są takie typowo dzwony, no nie, ale nie są to rurki, więc Krystianko, spadniesz, uważaj.
Dzwony.
Są to po prostu takie szersze spodnie. I przyszłam do domu, bardzo się cieszyłam, że te spodnie kupiłam. Przymierzyłam je Mariuszowi, a Mariusz co powiedział?
No mi się nie podobają.
Że jemu się nie podobają. Także od razu zaczęły mi się one też nie podobać. <laughs> Ale jak już je kupiłam, to już muszę w nich chodzić. W sumie sobie później pomyślałam, a co tam chłop, jemu się nie podobają, ważne, że mi się podobają. Ja w tym będę chodzić, nie on. Także mam trzy pary spodni. Dzisiaj nawet w jednych byłam w kościele. Mi się podobają, tobie nie muszą.
No i dobrze. Chodzi się w tym, co się dobrze czuje.
No właśnie.
No chodź, chodź.
Pierwszy raz ubrałam takie poszerzone spodnie, bo ja zawsze wszystko takie obcisłe, leginsy obcisłe, spodnie, dżinsy, rurki obcisłe, więc no, jakiś tam przełom modowy jest, bo teraz jest moda właśnie na takie szersze spodnie, więc fajnie, fajnie. Muszę sobie teraz zmontować e, te nagrania, które nagrywałam na Instagram, e, na ten konkurs Sinsay. E, nie wiem, czy coś z tego w ogóle wyjdzie, bo Mariusz strasznie marudził podczas nagrywania, e, ale jakieś tam zdjęcia mam, także mam nadzieję, że e, coś wybiorę z nagrań. Strasznie chłop marudził po prostu. Mam nadzieję, że jakieś fotki wybiorę. E, Mariusz mi porobił takie. Zobaczcie. Jeszcze nieobrobione, światło niepoprawione, także na razie tak się prezentują. Jest ich masa. Zobaczcie, ile zdjęć <laughs> i nagrań. Mam nadzieję, że coś wybiorę, chociaż... Chociaż, no nie wiem, czy mi to nagranie wyszło. Oczywiście, jak chcecie zobaczyć, jak wyszło to nagranie na konkurs Sinsay, to wpadajcie na mojego Instagrama. Tutaj wam zostawiam nazwę mojego Instagrama, także obserwujcie.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna Hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the
Cześć kochani, witam Was dokładnie trzy dni później. E, wiem, wyglądam <laughs> strasznie, ale po prostu e, zaraz jedziemy do lekarza. Jadę do trychologa, więc myję włosy, żeby były świeżutkie, ogarnięte. E, jadę do dermatologa, więc raczej dzisiaj malować się nie będę i będę tak paradować bez make-upu. E, no cóż, mam jakieś tam niedoskonałości, ale po to jadę, żeby je pokazać. E, jedziemy do Krakowa, do tego lekarza, e, a do trychologa jadę, ponieważ wypadają mi bardzo włosy e, od dłuższego czasu i jadę po prostu sprawdzić, co z moimi włosami jest nie tak i dlaczego mi wypadają. Chociaż w pewnym sensie wiem też, dlaczego mi wypadają, ponieważ mam dużą anemię. Właśnie Mariusz poszedł mi drukować wyniki badań, żebym pokazała lekarzowi, ale no mam straszną anemię, więc włosy też wypadają dlatego. Mam nadzieję, że dostanę jakieś żelazo, bo na pewno będę musiała zażywać, ale ja anemię mam prawie całe życie, także no tak to wygląda, moje włosy się sypią, brakuje mi witamin, więc coś muszę z tym zrobić. Kurde, ja nienawidzę po prostu myć włosów, bo za każdym razem jak myję włosy, to ja muszę je godzinami rozczesywać, bo po prostu są takie kołtony, że tragedia. Mimo tego, że e, użyłam odżywki, e, użyłam później odżywki w sprayu, dokładnie tej z e, Only Bio. E, kiedyś jak ją kupiłam, to Wam ją pokazywałam. E, i jest taka średnia, powiem Wam. E, także nie polecam, średnio się rozczesują potem włosy. E, także mimo tego dalej mam jedne wielkie kołtony, zobaczcie. Może trochę dzisiaj sobie dam korektora na buźkę, żeby nie straszyć gdzieś pod oczy, bo mam straszne sińce pod oczami. E, no, takie uroki właśnie tej anemii. E, więc zbieram się na szybko i będziemy jechać.
Uh-oh, sober. When we're sober, we're so afraid of getting bored.
Ja już ogarnęłam swoje włosy. E, dam sobie na buźkę teraz mgiełkę nawilżającą. E, bardzo ją lubię, to już jest moje e, trzecie chyba opakowanie, jak dobrze pamiętam. E, fajnie nawilża twarz. Także mgiełka.
Tak jak mówiłam, nie robię make-upu. Jak się wchłonie, to dam tylko korektor pod oko, żeby nie mieć tych sińców pod oczami. I nałożę sobie jeszcze kremik z S P F, z Holika Holika, jest bardzo fajny, też polecam. Także teraz kremik. Zastanawiam się, czy się przebierać, ale chyba tak pojadę ubrana na luzie. Nie będę dziś już kombinować, jakoś specjalnie ładnie się ubierać, bo nie mamy czasu, mamy ponad godzinkę jazdy do Krakowa, więc za chwilkę musimy dosłownie wychodzić. Korektor pod oko i będzie.
Oh, sober. When we're sober, we're so afraid of getting bored when we're sober.
Dobra, my ruszamy na Kraków. Ile mamy misiek drogi?
Godzina piętnaście?
Godzina piętnaście? Żebym się nie spóźniła znowu. szesnasta trzy. Mam na siedemnastą dwadzieścia.
To idealnie.
Także idealnie. Dobra, jedzie, jedziemy, ale nie pamiętam, musimy poszukać na stronie internetowej.
Adres daj misio. Musisz mi znaleźć.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
To co, skakiwać?
Tak. E, tutaj można sobie usiąść nogami w moją stronę, dobrze?
Dobra. Mhm.
E, I tak, opieramy sobie nóżki tutaj, jeśli jest taka potrzeba. O.
Jasne.
I sprawdzimy sobie najpierw ustawienie, dobra? Czy jest wszystko w porządku?
Mhm.
Czyli opiera sobie Pani bródkę i ja sprawdzam, czy nie jest za wysoko.
Chyba troszkę za wysoko.
Dobra, a te... Okej. Widzi Pani na wprost takie trzy białe kreseczki?
Tak, widzę.
One muszą być w jednej linii, abym ja mogła zrobić badanie. Więc jeszcze troszeczkę wezmę w dół.
Tak, tak, jeszcze w dół.
Okej. O, super.
O, teraz.
Więc zamykamy teraz oczy, dobrze? I nie otwieramy, dopóki ja nie powiem, że już można.
Ja już jestem w gabinecie w Krakowie w Vivo Clinic i właśnie miałam robione badanie sprzętem Observe pięćset dwadzieścia X. Pani mi tutaj podpowiada, bo nie do końca pamiętałam. I teraz sprawdzamy mój stan cery.
Możemy sobie zerknąć i nawet przybliżyć troszeczkę ten obszar, gdzie był największy problem. Tutaj mamy właśnie z trzydziestego lipca pierwsze badanie.
Mhm. To było pierwsze to u góry, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Tutaj mamy datę i tutaj mamy kontrolę z dzisiaj. No i widzimy na pierwszy rzut oka, jakby jeszcze nie patrząc przez inne filtry w tym urządzeniu, że jest poprawa, jest zdecydowanie mniej stanów zapalnych, mniej wyprysków. I zaraz sobie też zerkniemy sobie w świetle Wooda, w lampie U V, w przebarwieniach, w naczynkach, jak też tam skóra wygląda.
We sitting here oh so silent, and you won't dare to speak your mind. I wanna cry, but keep on smiling, trying to be brave when I'm in the dark. You and me just keep on breathing, 'cause our bodies tells us to. I could've